Cześć, z tej strony Marcel, witam Cię w kolejnym odcinku z Kwadratowej Wielkopolski. Z ostatnim filmem zbudowaliśmy pandziarnię. Dzisiaj będziemy dokańczać wieżę, którą miałem na poprzednim odcinku, ale pandziarnia się przedłużyła, więc okej, więc subskrybuj oczywiście kanał. No dobra, a my lecimy, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku, o, tu mamy fontannę. Jak widzicie, to jest moja super wieża, którą ja to jest PvP, które ja powiem wam, co jest, bo pan Dziarny zbudował w ogóle parę, jakie ona ma grzbiet tego, po tym wszystkim. Okej, a my dzisiaj zajmujemy się tym, tylko że ja nie mam tego, o nie, bo ja to drewno chyba zostawiłem. Czekajcie, pójdźmy sobie może pozbierać. Czekajcie, ja wyjdę tylko ze serwera na chwilę, okej. Włazimy na serwer znowu. Czekajcie, bo coś tutaj jest. Jesteśmy oczywiście na wersji 1.16.1. Się na najnowszym wydaniu. Będzie na 1.16.2 jak wyjdzie, bo nas na przód takie serwery nie działają. Nie będę się tu, po prostu mówię, że nie działają i chyba mnie zrozumiecie, bo... A i tak na 1.16.2 nie ma nic prawie nowego. I tak, ale to jest najnowsze wydanie, a nie... No, liczy się najnowsze wydanie. To się liczy najbardziej, ok. Więc mamy slaby i uwaga, dobra. Pyk, trzeba to już zrobić wyżej, ok. Okej, więc robimy coś takiego. Wiem, że to nie będzie jakieś mega długie, ale spoko, chyba wystarczy. Okej. Więc teraz możemy polecieć tu, tu. Okej, więc pyk. Dobra, więc zrobimy sobie coś takiego. Jak widzicie. Niedługo będzie odcinek jeszcze z One Blocka, bo już dawno odcinka z One Blocka nie było. Ja tam dużo w ogóle rzeczy zrobiłem, więc naprawdę będzie już chyba nawet diamenty udało mi się zdobyć, tylko no.
No bo tam była mała przerwa techniczna, bo nie mogłem nagrać One Blocka, coś mi się wtedy... Jak chciałem nagrać One Blocka, coś mi się psuło. Coś mi się... Okej, więc może jeszcze zrobimy to w takim razie tak. Okej, więc ja w takim razie to o nie. To niszczę i zrobimy coś takiego. Ja też to zniszczę. Ja myślę. Okej. I też potrzebuję wełny, której zbytnio nie mam, ale za chwilę ją ogarnę, więc poczekajcie. Ja ogólnie zapraszam też do subskrypcji kanału, bo lecimy po 15 subskrypcji i nie może was absolutnie zabraknąć. Naprawdę nie może. A my przechodzimy już do dalszej części odcinka. Okej, moi drodzy, więc już jesteśmy w dalszej części odcinka i mam, patrzcie, po 4 staki wełny. Więc po prostu tak polecimy z nią i ja nie mam nożyczek, ok, czyli musimy tak niszczyć. No bo zostawiłem <laughs> nożyczki. Może i to był mój błąd, że zostawiłem je, ale cóż z tego, cóż. Okej. Okej, więc w takim razie lecimy dalej, bo tu mamy, okej. Nie, starczy nam tej wełny. Ja myślę, jeszcze chciałbym na dach zrobić tutaj wejście. Pyk. Okej. Ups. Okej. Więc robimy coś takiego. Okej, więc pyk. Okej, więc polecimy sobie z tym. No, ja nie chcę tylko nagrywać tak, że survivala. Nie wiem, czy tylko survival lubicie. Jak tak, to mogę nagrywać, bo ja lubię, bardzo mi się podoba survival, naprawdę. To jest chyba moja najlepsza rzecz. No survival. Tutaj różowy, czerwony, czyli tu będzie Różowy z obliczeń. O nie, to będzie chyba niżej. Pyk. Okej, w takim razie ja tutaj to zabudowuję. Tutaj zrobimy różowy i czerwony. Okej. Okej. Więc ogólnie jest chyba spoks. No dobra, no to w takim razie musimy jeszcze zdobyć slaby, bo musimy mieć, no. Poczekajcie. Ja może... Dobra, żeby zrobimy coś takiego. Time set 1000. No trochę dla mnie. Kill. Poczekajcie, zróbmy sobie coś takiego i coś takiego. Dobra, nie było nic. Okej, więc pójdźmy po drewno w takim razie, które jest tam. Nie, bo zacząłem robić z tego brzozowego. Dlatego musimy też skończyć tego. Dobra, musimy niestety... Przepraszam cię. Ale ja nie mam jedzenia w ogóle, o. A przepalone, bo ja mam epicki miecz. Okej, więc ja sobie tylko zjem, bo później będę głodny i będę narzekać. Ale mamy 4, a bo ja mam looting 3, dlatego nam aż tyle wypadło. Niestety muszę zrobić, no bo ja później ginę przez to wszystko. Ile mamy? 6. No 2, ale mamy no w sumie 2, bo często jedno zawsze wypada, co nie? Dobra, o! 4 z kurczaka nam wypadły. Ja cię. Nie, ja nie wiem, jaki będzie ten odcinek, czy długi, czy krótki. No myślę, że trochę będzie trwał, więc zostawcie łapkę w górę. 5 łapek w górę. To kolejne takie, no, z budowania w ogóle. A jeżeli byście chcieli, bo inaczej mogą być też oczywiście zawsze przygody. O, mamy sadzonki, ok. To mi się podoba w miarę. Dobra. Okej. No przepraszam. No nie, to jest...
To jest dla mnie bolesny żal. To jest dla mnie bolesne aż, że to robię. No ale nie mam innego i ktoś mi jeszcze każe to robić, to jest najgorsze. O, ja ci nie powiem wam kto, ja ci mam pewną osobę tutaj na serwerze, ale dowiecie się już niedługo, już niedługo się dowiecie, kto za tym stoi, bo naprawdę jest źle. Albo wam teraz powiem. Ogólnie na naszym serwerze jest zielony Steve. Tak. W następnym odcinku mówił, że się pojawią krzyże. Właśnie tego się zaczynam obawiać, bo krzyże zielonego Steve'a, przez zielonego Steve'a my dopiero zaczynamy, on będzie nam tu psuł, on nam cały zielony świat, wy to zobaczycie w końcu, zobaczycie. Ale spokojnie powstrzymamy go, bo już na poprzedniej edycji, tylko że ja tych edycji nie nagrywałem i to jest najgorsze. Właśnie coś takiego było i go nie pokona, ale musimy go chociaż raz i w tym, bo już dla ciekawostki, raz już go. Dobra, i tu już robimy drabinki na górę. Tylko że tych drabinek mam za mało. Dlatego, a w sumie co będę się prosił, zrobię sobie crafting. Ja już miałem crafting, poczekajcie. Bo to jest już... Dobra, więc... Zróbmy sobie bardzo dużo tych. Okej, mamy drabinek trochę. Okej, więc wejdźmy sobie na górę. O kurczę, a ja nie mam nożyczek żadnych. Okej, więc musimy niszczyć po prostu. A potrzebujemy jeszcze trapdora, takiego najzwyklejszego.
A nie mamy zwykłego drewna. To zrobimy jednak ten trapdoor. No i nie wiem, co jeszcze zrobimy ogólnie na górze, ale myślę, że zrobimy fajne rzeczy. Okej, więc... A, i chciałem ogólnie, patrzcie, ja ustawię sobie... Albo jeszcze nie. No dobra, no to mamy to, co chcieliśmy w dzisiejszym odcinku zrobiliśmy. Ups, prawie bym zginął, ale nie zginęliśmy. Poprowadzę. Tu mamy to, tu mamy jeszcze PvP, tam się nie da wejść, tu mamy pandziarnię. A wam, jeżeli jesteście ciekawi, to wam chętnie pokażę tą pandziarnię. Patrzcie, ja tu zrobiłem takie... A, stąd, patrzcie. Tutaj zrobiłem takie wejście do pandziarni i tutaj będą pandy. I tutaj można wejść. Okej, więc ja coś takiego robię. No i mamy eleganckie zrobione. Okej, mamy, to jest normalnie fajne. I lecimy dalej. Tutaj mamy farmę krów, o, tu mamy pszenicy. Tu mamy jakieś... Aha, to było na event, PvP, dobra, ale to złoto, żelazo i diaks został zniszczony i zostały tylko skrzynki. Właśnie ja was za chwilę... A nie, my musimy iść od dołu, to poczekajcie. A, ja zginę! Pół serca, a ja nie wierzę. Pół serduszka mi zostało. Jakbym zginął tak, to by naprawdę nie było fajnie. Okej, więc zjedzmy sobie. Jak widzicie, tutaj firma, tutaj ma portal. Ile już minut filmu mamy? 14 dopiero, łocie. No to jeszcze trochę sobie... Dobra, tu ma enchanting, jak widzicie. Tu ma zbroję, ale to taka słaba, on ma, bo mamy netherite'owe już praktycznie wszyscy. O. I tu jest jego domek. Patrzcie, on ile ma potek. Czajcie bazę w ogóle? Okej, więc ja jem. A i jeszcze tamto zejście, bo mogliście nie wiedzieć. Ale to zejście prowadzi tak samo tutaj. Jeszcze wam pokażę to, co... No żebyście się już nie pytali, do czego służy o to wejście. Tak, do czego to jest pytanie, do czego służy to wejście. No to pójdziemy sobie w takim razie. W takim razie sobie pójdziemy.
Pokażę. No to prowadzi tak samo tutaj do góry. Pokażę wam też mój dom. Wiem, że nie jest, że jest słaby. Okej, i tu się już chodzi. Ej, bo ja w ogóle muszę śnieżyć tutaj drogę, bo widzę, że jest. No ja mam Silk Toucha, więc akurat to się tak odśnieża. Ej, co to są za kloce? Ej, no nie ma takich klocy pośrodku mojego domu. No, czy naprawdę chcą zniszczyć dom? Chyba tytuł nazwę oprowadzenie bardziej. Po tutaj, ale dobra, ja to będę musiał ogarnąć. Okej, tutaj jest mój dom, a pytacie się co tu? To jest magazyn i garaż. Patrzcie. O, i to jest też garaż. Ja mam 31 D, o, w ogóle to jest w ogóle niezłe. I tutaj mam, no i tak mój dom właśnie, aha, i jeszcze jedno. Ej, kto mi tak położył ten blok? Okej. Okej, bo ja nie mam w ogóle tutaj już... Okej, więc położymy sobie ten bloczek w ten sposób, okej. Okej, więc ja już zjem sobie, żebym nie był głodny. Jak widzicie, tu mamy styk. Jeszcze nie mam pomysłu, możecie pisać w komentarzach, co mam zrobić na szkole, albo się mam przeprowadzić po prostu. Jak wam by się nie podobało. Ej. Ej, to tak się dzień teraz robi od dzisiaj? Serio? Tak się dzień? Łocie. To o tym nie wiedziałem. Aha, i miałem wam pokazać jeszcze jedno zejście, ale my musimy sobie... O, nie wiem czy trafił. O, to jest dom Filipa, bo tamten ja strollowałem, będziecie mieć odcinek w karcie. Tutaj ma portal. Mieszka z kolegą Knockbacka, Sharpness i Fire Asp. Ja mam Sharpness 2, to w ogóle wielkie. No mają... Nie gadaj, że on ma... Nie, mam multi-shot, ale nie mają quick check. Ja właśnie mam... O, to jest Filipa akurat. I to też, ja też mam Dragon Hit i mają ile? 3 diaksy. Słabo, ja mam puste. W ogóle... Co on tu...
tu robi? On nie ma tu być. Czy ja wiem, że nie ma tu być. Okej. Więc mają tutaj... Ej, czy oni mają jakąś tajną bazę? A, i mają pandziarnię. Właśnie te pandy będzie trzeba jakoś przenieść, ale jeszcze nie wiem jak. Ej, poczekajcie. Poczekajcie, ja chcę do mojego domu wziąć bambus. Zetnę i je posadzę na nowo, bo one i tak szybko rosną. Okej. Szybko im tylko... O nie, bo ja nie mam miejsca w ekwipunku. Okej, nie, dobra, niż. Okej. Okej. Jezu, jak to szybko już rośnie. Ja chcę tylko trochę wziąć. Chcę tylko trochę wziąć. Znaczy ja chcę wszystko wziąć, ale... Co? Tego, że jest tak. Ups. Czekajcie, to ja sobie wbiję tylko na górę. A to będzie widać, że to ja będę musiał później zakryć po sobie ślady. Okej, więc odrastamy to. Pyk. To jest jakiś jambus? Ej, mi się wydawało, że tu jest jakiś jambus. Dobra. Więc musimy to zniszczyć, żeby nie było żadnych śladów. Okej, nie można tutaj po śladach, bo wiedzą, że ja budowałem coś. Tak, bo to ja budowałem, przecież wiedzą o tym. Okej. O nie, to jest ten. No dobra, no to mamy ja. O jacie, bo ja zaraz zginę, poczekajcie. No ja ten film nagrywam 3 lipca, czyli jeszcze mogę tak naprawdę to nagrać, więc nagrywam jeszcze ten odcinek. Okej, więc ja muszę tutaj też to podśnieżać wszystko ładnie, muszę podśnieżyć, żeby tutaj ładne wejście było. I proszę.
W ogóle muszę itemy, większość itemów. Ja mam dużo skrzynek, więc okej, więc ja podłożę sobie to, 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 to. Okej, więc będzie trzeba poodkładać trochę itemeczków. Wiecie co, ja może do tej skrzyni... Nie, to nie, to, o, snow, to, to. No i to. No i to. Dobra, więc ja idę jeszcze z tymi bambusami tutaj posadzić. Albo nie, ja mam plan inny. W następnym odcinku zrobię trolla, więc mój drodzy, tak zwany. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo. Jak zrobimy trolla z bambusami, to będzie naprawdę hardkorowe, więc strzelcie łapki i my się widzimy już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!